Gram z takimi boomerami, że oni takie teksty do mnie walą, widzowie, rozumiecie to? Boomers gonna boom.
I still see you shadows.
Krzysztof.
Shadows.
<laughs>
<laughs> Naszła, doszła, przeszła.
Ja mam łatkę średnio zamożnego, a Krycha, no to wiadomo.
Co ja?
<laughs> G-klasa, Menele, te sprawy.
G-klasa.
Jeden leży z KBD.
On nie paki, nie
Nie ucieka.
Wziął pakę?
paki, czekaj, czekaj!
Czekaj!
Co ty robisz?
No bo on ucieka!
Ale nie ma paki!
A my atakujemy!
My atakujemy, debile!
Ja pierdzielę! Dobra, wytłumaczcie mi, kupiłem armor. Jak mam 49 armora?
No bo się potknąłeś na głupi ryj. Ale po co się tak wychylasz? A!
Smoków też. No kurna, 10. flash, mam to w dupie.
Take back the love that I gave you.
Dobra, ja puszczam i idę do kibla.
No, żeś zaczął, już ci powiem. O, i ten idzie do kibla, a ja zaczynam.
No. Będzie do kibla, odcinek się zaczyna.
Widzowie, no widzicie, widzicie jakie to jest. Gra o diament, a on idzie do kibla, bo ma mnie w dupie, tak?
No i dobrze, dawaj Eddie, gramy o diament.
A, bez kitu, ready, zapomniałem jadać.
Ja już mam, ja już mam.
Jajeczko, jajeczko, no masz, masz.
Ja już.
No a co, no to zaraz... Ej, co jest po diamencie?
Where?
Czekaj.
Elita.
Elita. No to my już jesteśmy elitą, nawet nie będąc w elicie.
Po elicie jest champion i Anel.
No powiem tak, wszystkie gierki, albo mamy gierkę, w której przegrywamy jedną rundą dosłownie, albo po prostu zmiatamy wszystkich z planszy, jak idzie.
Albo stomp. Robimy zamiast stomp, to robimy stop! Box stop!
Wow! Linia ognia!
Ja w tym czasie robię Riz. <laughs>
Riddler.
A real Rizzler.
Rizzler. Ej, mam buga, mam buga.
O, gramy z Juicy WRLDem. Z Juicy WRLDem gramy. I still see your shadows in my
You have nice juicy.
In my room.
room.
Ej, a to nie są ci sami, którymi przed chwilą graliśmy?
Can't take back the love that I gave you.
To z kim?
Co? My nie graliśmy z nikim, bo nie gramy poza nagrywkami.
Co? Co?
Oczywiście, że nie.
Co?
Tak, nie, my nigdy.
Widzowie tak myślą. Widzowie tak myślą, że my nigdy nie gramy.
5 metrów, co?
Iwan tylko gra sam poza nagrywkami.
No właśnie o to chodzi. Ta gram pocę się, taką mi z czoła leci pot.
Z jajek.
Z jajek mi leci pot. No skąd ty to wiesz
No.
Tych, których nie masz.
niby? <laughs> Skąd ty to wiesz niby?
Sprawdzałem, bo siedzieliśmy na twarzy i tak.
Sprawdzałem.
<laughs> Ja...
O Boże.
Najgorzej, najgorzej.
<laughs> Ej, pamiętacie, jak wysłałem tego mema, tak typa taki diament i kiedy lekarz sprawdzam jaj. Ulala.
<laughs> Ulalala.
<laughs> Ulala.
<laughs> Adrian Omerowicz.
Adrian Omerowicz? Ej, to w sumie trochę jak jakiś piłkarz, nie?
No.
Adrian Omerowicz?
Nie, nie, to nie brzmi jak piłkarz.
A ta na boisko wchodzi Adrian Omerowicz.
<laughs> Ja.
Zawodnik numer 3. Dzień dobry, dzień dobry państwu. <laughs>
Priwiet, priwiet.
O Boże, wziąłem miny.
You shadows in my room.
Giga się przydadzą w tym momencie.
A po co brałeś miny? No właśnie, po co brałeś? Nie no, jak zaplantujemy pakę, to się przydadzą.
Bo myślałem, że będziemy grać jako obrońcy.
Dadzą. To myślał indyk o niedzieli, a w sobotę łeb myśleli.
Myślał indyk o niedzieli, a Mateusz
Właśnie.
Co?
weź se przełóż.
O, ty chamie. O, ty kurde, przegłeś!
Ej, co, patrz, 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 skanujący, skanujący.
Gram z takimi boomerami, że oni takie teksty do mnie walą, widzowie, rozumiecie to?
Nie ma.
Boomers gonna boom.
O, nie ma ich. Any help? Jeden gość ma low.
Właśnie włazimy.
Aha, co za wariat?
Jeden dead.
Nice, karton gipsy, karton gipsy, krycha. Ja wlatuję CT.
Karton gipsy low.
Jak coś, ja trzymam CT wam.
Dwóch low. Dwóch low karton gipsy, no. Czy gość ma karabin? Jakiś?
Możliwe, możliwe.
Juicy tylko
Jeszcze
Są takie...
został.
dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch karton gipsu.
Karton gipsy.
To
Ostatni karton gipsu.
To jest ostatni, ostatni.
last, karton gips last.
Juicy WRLD, Juicy WRLD. Nice!
Nice,
Eee!
I still see you shadows in my room.
Zolantice! Ładnie mnie prowadzisz za rączkę do diamenta.
Damn, trzy fragi! Woo!
Ładnie mnie prowadzisz za rączkę do diamenta, synu.
Ładnie, ładnie, ładnie.
A, proszę bardzo.
Ładnie, ładnie.
<laughs> Proszę bardzo.
Czasami łapiesz nie za tą rączkę, ale niech będzie.
<laughs> O kurna. Krzysztof.
I still see you shadow!
Krzysztof. <laughs>
<laughs>
<laughs> Nie no, mamy dwóch Juicy WRLDów.
Ej, ja już gram z tą bronią za 2,5 kloca, nie?
Ja też.
Jest zajebiście, ale ona bije mocno w takiej rundzie.
Czemu? To wy nie kupujecie tych rzeczy? Ja hyperem gram, bo mnie nie stać, to kupuję armor.
Nie.
O, ja sobie...
Ty, ja cię mogę pogłaskać.
Biedak jesteś, stary, ja 3 fragi zrobiłem.
Ty, ja cię mogę pogłaskać, czekaj. Nie, nie mogę, bo mam pod F.
Zostaw.
Ja pierdzielę, a mogłem go pogłaskać.
Mam podewcie, mam podew.
Pod F cię masz? Co ty masz pod F cię?
Nie ma nikogo na midzie, ciekawe.
No nikogo na sajcie?
Chyba nie, ty. Tak wyjechałem. Karton gipsy na pewno, karton gipsy 100%.
Ale jaja. Jest trzeci, drugi węd! Kurde! Podkładacie pakę i sprawdzicie sajda! Szmachen, duchen!
No nie, no i on akurat piknęli.
O, jesteś sam.
Oh.
Nie, no nikt nie sprawdził trzeciego wenta, to nam przegrało.
Jest jeszcze plecy. Dlaczego w ogóle wy nie używacie smoków?
No ale ja tam w drugą stronę wjechałem.
Mnie to zastanawia.
Nie miałem smoka. Ja nie miałem smoka.
No o tym mówię, czemu nie używacie?
Bo nie miałem smoka.
Wchodzimy na site, a gościu wychodzi z karton gipsów i zaczyna mnie nawalać. Instant, od razu.
Jak on tańczy do nas chyba, ale lubię tę piosenkę.
No, ładnie tańczy. Dobra, guys, focus.
Ej, teraz nie mamy pieniędzy.
Ja mam.
Jak ja bym chodziło?
Ta, ty masz te pieniądze, ty.
<laughs> To ty masz.
Ty masz, siwe nogi.
No i łatka wiecznego biedaka przypadła akurat mi.
Kupiłeś se karabinek, ty. Przepadła?
<laughs> Przypadła.
Wypadła, dopadła, naszła,
Czy wypadła?
Ja mam łatkę średnio zamożnego, a Krycha, no to wiadomo.
doszła, przeszła. Co ja?
<laughs> G-klasa, Menele, te sprawy.
G-klasa, Menele, no.
<laughs> Ale to było smooth, co zrobiłem. Dobra, będą pikować chyba? Nie, nie, nejdy idealne.
Nie, ja mam low HP, już mi się nie chce.
Ja też.
I dawka.
Nie, ja nie wiem, ja dostaję flesza z papy. Dobra, to jest useless. Nasi są useless, bym powiedział. Jest tam któryś?
O, siemanko, tam jest typo, no, jest tam idzie.
No to strzelamy w niego.
Karton gipsy, karton gipsy.
No. Jeden leży z KBD.
Dobra.
Ja idę od strony B jak coś.
U mnie Krycha?
Ej, dawajcie.
Jeszcze jeden, Mati, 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 spójrz na mnie!
A tam.
Jeden jest u nas od respa, a drugi jest tu blisko.
Tam cicho.
Jeden jest po lewo. Na...
Dojeżdżacie, Krycha. Dead.
Plecy, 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 plecy mocno.
Obity?
Dobra, uważajcie. O.
Kurde, wiedział! No, celuję w siebie, obok automatu wychylił, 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 wychylił. Czemu ty pistoletem? Przecież to masz...
Właśnie.
100 mniej. On nie ma paki, nie ma
Nie ucieka.
Wziął pakę?
paki, czekaj, czekaj, nie idź!
Czekaj!
Co ty robisz?
No bo on ucieka!
Ale...
Ale nie ma paki!
A my atakujemy!
My atakujemy, debile!
Ja pierdzielę!
Ale mi iście teraz, nie
Aha.
No nie wiedziałem, no bo...
no.
Ty, ale jak Puzon tak zaczął się drzeć, to ja mówię, się
5 razy już bym kolesia dogonił.
No bo ja mówię, co to było w ogóle?
pogubiłem. Ja się pogubiłem.
Ja byłem przekonany, bo mówię, czemu my paki nie podłożyliśmy w takim razie? Co się stało?
Ale bo miałem wrażenie, bo my...
Kto bierze pakę? Bo ten Juicy World zasrany bierze!
Nie wiem, z Juicy.
Ja mówię, jesteśmy
Ja...
Jakie jaja!
atakującymi, a wy, nie ma paki, nie ma paki.
Nie, nie powiedziałeś, że jesteśmy atakującymi, <laughs> dlatego o tym nawet nie pomyślałem.
A ja mówię, co? O czym wy do mnie w ogóle gadacie?
Ten jedyny rozsądny w drużynie.
No, <laughs> jedyny mądry.
Ja chciałem go gonić, mówię, obity na zero, a wy siema, nie no, nie ma
<laughs>
<laughs>
paki, nie idź.
Przepraszam. O, 3, 3B, 3B, 3B.
O, trzech. Nie wiem, czy tu wjeżdżać. Dobra, wjeżdżam.
Macie skany, no wiecie gdzie są.
Jeden leży.
Ten dead.
Karton gipsy.
Jest za side'em.
No, jest za side'em cały czas, co wy robicie?
Obici.
Karton gipsy. Ja
Smoka ktoś upuścił, podnieście go i rzućcie.
mam nade'a tylko.
Ostatni, karton gipsy.
Nice.
Jezus.
Jezu, same
Wybijam.
Info za side'em, z dwóch stron go obiegają, a gościu strzela akurat we mnie, gdzie ja se stoję z tyłu.
asysty mam, ty. <laughs>
No.
Powiem ci tak.
Dobra, wytłumaczcie mi, kupiłem armor. Jak mam 40 inch armora?
No.
Bo się potknąłeś na głupi ryj.
<laughs> Potknąłem się.
A nie mogę dokupić więcej, bo cały czas tracę pieniądze. <laughs> No o co chodzi?
<laughs> Stary, to po prostu masz zapas na tydzień.
No, easy.
Zapas armor na tydzień.
Macie side?
Dobra. Jest za... Minus 145.
Nie wiem, ja uciekam stąd.
Regipsy, regipsy.
Karton.
Trójka, trójka, czekamy, czekamy. Chowaj się, Iwan.
Karton gipsy.
Leży? Leży karton gips jeden.
Jest dalej jeden.
Jeszcze jeden.
Chowaj, Iwan, chowaj, Iwan, Iwan. Cały czas karton gips. Dawaj, Iwan, dawaj, patrz, patrz Iwan na mnie, dawaj. Nie stój, no.
Jak patrzysz na ciebie mam?
No tu, patrzymy na siebie, patrzymy na siebie.
Leży?
A gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Patrz, patrzymy na siebie, patrzymy na siebie. Jak wyjdzie, to ja go zobaczę i ty.
No.
Ale po co się tak wychylasz? A!
<laughs> Bo lubię w pupę. Dobra, on jak on
Nie no, on jest jakiś zjebany.
Uciekać, no czemu wy nie uciekacie?
uciekł. Uciekam. No ja przeżyłem.
Jezus. Dobijecie go?
O.
O Jezus.
No nie, Iwan.
Sorry, mi się ammo skończyło. Miałem 12 ammo.
Sorry.
Sorry.
Iwan, jak mamy pokrywać pozycję, to stoimy i patrzymy na siebie, a nie ty wystajesz 5 metrów ode mnie, bo wtedy logiczne, że ciebie pierwszego
Bo ja patrzyłem okienko jeszcze.
<laughs> Ja patrzyłem okienko jeszcze.
zobaczy.
Po co? Przecież musiał
Ty, no
Normalnie.
wskoczyć.
patrz, Mati, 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 stoimy, nie? Ja mówię, patrz, nawet nie patrzysz na mnie.
Ja widziałem was, bo ja stałem na backside.
Za tobą, za tobą.
Nic by się nie stało.
Ja mówię, weźmy, o, mówię, stańmy tak, patrzmy na siebie.
Ja mam 6 asyst. No kurna, to jest
Dobra, chodź.
O, tam wysunięty, nie wiadomo jak.
niemożliwe.
<laughs>
Ja mówię, dobra, w dupie z tym.
O, po co się? Ty, znowu próbował tego baga zrobić. Co śmieć.
Ja.
Leży? Obity.
Karton gipsy.
Backside, backside.
Jest backside. Nic nie widzę, mam
Pierwszy
Aha.
fleszy 10.
też.
Smoków też. No kurna, 10. flash, mam to w dupie.
O Jezus, czemu mi nie przybliżyło? Za side'em, na schodach był. Chyba karton gipsy.
Jeszcze raz. Może być karton, może być CT.
Ta.
Dobra, jest jakiś frag, no przecież ile można.
Nice.
Jak się skacze, to gra nie pozwala przycelować.
Ej.
Ja sam.
Trzeba dopiero stanąć na miejsce.
Aha. Ej, wszedłem w ten. Wszedłem na site i było tak. Flash pierwszy, flash drugi, flash trzeci, czwarty, 50.
No,
Ale wszedłeś.
1000
dużo było.
No ale przeżyłeś, no to o czym mówisz?
fleszy, 1000 fleszy dostałem. Bo się chowałem co z 3 sekundy i mam jednego fraga.
A ja co? A gościu celował w naszego, trafił we mnie i miałem minus pół HP, zanim zdążyłem wejść na site.
Ja mam minus pół mózgu.
<laughs>
A wlazłem na site i w sumie zabił mnie gościu, który stał obok naszego, bo nie sprawdził pozycji.
<laughs> No i git. Najlepiej na świecie.
O nie, nic B, nic B, nic B, nic B.
No to będą jajca.
Dawaj, Mati, chodź.
Ulala, ja idę mida w razie. Bo się boję, że od...
Probably u nas.
Chyba od A.
Aha.
A.
Chyba, a, bo coś tu strzelał się Juicy.
Nie, jeden jest na midzie, oczywiście zdechnę.
Cosia, Cosia.
Jeszcze jeden mid, jeszcze jeden mid. Bardzo low. Dwóch zabiłem. Ja 73 mniej.
Ty, zrotowali chyba. Uważaj, Krycha.
Nie mogą, bo Krycha trzyma. Mogą od karton gipsów, jak już to wchodzą. Krycha jest na midzie na plecach.
Biegają karton gips.
Ta, B.
SKH jeszcze jeden, myślę, na lewo. On ma low, on ma low. On ma minus 70, minus 73.
A mamy pakę, dobra.
Nie wiem, czy nie plecy.
Nie, nie wiem. Nie, to Iwan biega. A, minus 73 jest.
Ej, wziął pakę, on do karton gipsów, krycha.
No to...
Nie, dobra, chłopaki, teraz
Ja patrzyłem sushi.
Nie, no Mati, powiedz mi, to są...
strollowaliście, strollowaliście.
Sushi, ja wleciałem, patrzyłem sushi, bo mówiłeś, że może być na plecach.
To są jaja, to są jaja, to są jaja.
Jezus! I powiesz mi, Mati, że ja mam nie farta, bo ginę przez przypadek, no!
Nikt nie trzymał mida.
Ale ja ci powiedziałem.
<laughs>
Stary, pilnuje karton gipsów od wejścia z side'u. We dwójkę macie pakę na midzie i gościu wchodzi pakę, zabiera i wbiega do mnie. I mówisz mi w momencie, kiedy już zaczyna mi strzelać w plecy.
Tylko dlatego, że mi... Tylko dlatego, że powiedziałeś mi, że może być plecy.
Przecież to są jakieś jaja, wy jesteście ślepi.
Patrzyłem sushi. No nie ślepi, bo ja nie patrzyłem mida, patrzyłem tylko sushi, stary.
To gdzie staliście? Przecież na midzie była paka.
Gościu patrzył, a ja sushi.
Nie, no to...
Nie, no nie mogę, on po prostu wbiegł, instant wbiegł, zabrał pakę i wleciał instant do ciebie. Nawet się nie zatrzymał, stary.
Ale to było śmieszne bez.
Jaki to jest taki rak.
Nic mid, nic B.
Jest 1B, dead B.
Ulala.
Jeszcze jeden za side'em na B. Na A. Biegnął A, dwóch A jeszcze.
Ale ja mam pakę na B, pod B.
Został ostatni z A.
Nie ma go tu, ja jestem.
Cały czas na sajdzie. Za tym, za kontenerem na sajdzie.
Na A?
Ty, na pewno. Rzeczywiście mam rację.
No.
<laughs> Nie, szukałem go, ale nie był za kontenerem, był w
Dlaczego jeden z paką poleciał na drugi side? What the hell?
Nie wiem, nie wiem. A to jest koniec? Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
A jak już rozmawiamy, chłopaki, to...
Nie.
<laughs> A jak to było, że ja wlezłem w karton gipsach i pilnowałem, nie?
No.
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 <laughs>
No dokończ.
No.
No, koniec, koniec historii.
No dokończ.
To jest koniec historii.
Jezus. Jak ja bym zrobił taki Iwanowi, mnie tak zwyzywał, że nie powiem co.
No dokończ. Nieprawda, to ty jesteś taki, że to ty wyzywasz, what the fuck?
Stary, bo to było takie warzywo gaming, byliście tam we dwójkę, a
Czemu? Powiedziałeś mi, że może być plecy, patrzyłem sushi dlatego.
Stary, pilnowałem i pilnowaliście jednego miejsca, czyli mida, ja pilnowałem drugiego miejsca, czyli stricte od A.
Nie! Gościu patrzył od A.
Nie ma nic B, nie ma nic B.
Gościu patrzył od A.
Mid nic, coś A.
Nie ma nic mid.
Przecież nasi, nie, nasi skracają.
A. O, ja zginę.
Czemu?
Bo, <laughs> a czabo.
Gdzie jest mida?
No jest na są.
Dobra, ja mam B jeszcze. Nie, no nic nie będzie.
Wychyl tą główkę, stary.
Aj, czekał na mnie. No co za pies, czeka kamp. Jest na twoje lewo, Krycha, na twoje lewo, od razu.
Wiem, ale jest ich pięciu!
Od razu na schodach stoi, na schodach. Jest jeden, stoi na schodach.
Co, oni mogą być B?
O, teraz przeszedł na lewo.
Nie, nie mogą być B.
Jest na.
Idę kryjo.
SKH, B low jeden. Nice, last góra, last góra. Last góra. No, dobra, dead.
Już nie ma.
A, BG.
Wygrana.
U la la la, diamencik.
Diament! Iwan Diament! O Boże.
La na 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 na.
Piekło zamarzło, Iwan w diamencie.
U la la la, la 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 la.
Piekło zamarzło.
Pa la la la, fajerwerki dla Iwana. Na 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 na.
Patrzcie na czat.
Co?
Co nasz ziomek pisał, widzieliście? Noob, easy, nasz z teamu, gdzie go kierowaliśmy.
Nie, nie widziałem. Jezu.
Nasz jeden miał jednego fraga.
Ten Alk 00.
Przepraszamy przeciwnicy za takiego chłopaczka.
Ten Alk 00.
Patrz, przez całą grę prawie nikogo nic nie widziałem. 9 asyst.
Adrian Umerowicz 400 obrażeń. Nice!
<laughs>
Adrian Umerowicz.
Nie.
Dobra, pomiń, pomiń, bo mi się nie pokaże, ty. Jest diamond, widzowie, i pominęło diamonda.
Ja nie mam. No i tyle.
Zobaczmy, czy masz Diamonda, bo trzeba weryfikację zrobić, żeby to w ogóle zaakceptować. O, dostałem jakieś
Łączenie.
No
koła.
Masz!
jest.
Nice, ma!
27% diamond, Zara Elitka, Champion i Unreal na chillku w tydzień, tak o.
Diamentowy chłopak.
<laughs> A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i widzimy się przy elicie, tak?
<laughs> Hello.
<laughs> I siema!
Dobra.